Cześć. Nazywam się Agnieszka Nikoliszyn Granatowska i reprezentuję klub żeglarski Sztorm Barlinek, który już od prawie pięćdziesięciu lat aktywnie działa na terenie naszego miasta i okolic. Klub zrzesza kolejne już pokolenia żeglarzy i ludzi związanych z wodą. Łączy nas wspólna idea i podobne postrzeganie otaczającej nas rzeczywistości. Jednym z głównych zadań, jakie przed sobą stawiamy, jest propagowanie żeglarstwa. Cel ten realizujemy poprzez prowadzenie szkółki dla dzieci i młodzieży w klasie Optymist. Od wczesnej wiosny do późnej jesieni nasi młodzi żeglarze spotykają się na przystani i wraz z naszymi instruktorami uczą się żeglować. Poznają podstawowe węzły żeglarskie, budowę jachtu, uczą się odpowiedzialności, samodzielności i pracy w grupie. Bardzo ważnym elementem tej nauki jest rywalizacja regatowa, zarówno na poziomie lokalnym, jak i regionalnym. Bardzo chcielibyśmy stworzyć naszej młodzieży możliwości, by mogli brać udział w coraz bardziej zaawansowanych regatach regionalnych. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Obecnie nasz klub dysponuje jachtami klasy Optymist i jachtami klasy Omega. Brakuje nam na pośredniej klasy, na której młodzież, która wyrośnie już z tych najmniejszych łódek Optymist, mogłaby kontynuować swoją przygodę z żeglarstwem. Dlatego bardzo prosimy Was o wsparcie. Z zebranych pieniędzy zakupimy jacht klasy Kadet, dzięki któremu wszyscy ci, którzy już są za duzi na Optymista, będą mogli dalej żeglować w naszym klubie i przygotowywać się docelowo do żeglowania na jachtach klasy Omega. Wierzymy, że wspólnym wysiłkiem możemy stworzyć nowe możliwości dla, na, dla naszej żeglarskiej młodzieży. Z góry dziękuję za, za, Wam za wsparcie. Spójrzcie teraz na nasze piękne jezioro. Co prawda widać tutaj zaledwie niewielki fragment tego ponad dwustuhektarowego akwenu. I, i na nasz klub, co prawda w zimowej szacie. Wszystkie jachty są teraz wyciągnięte z wody i schowane w hangarach. Niektóre natomiast możecie zobaczyć na nabrzeżu. Już za kilka tygodni rozpoczniemy okres przygotowywania do kolejnego sezonu. Baseny wokół pomostów zapełnią się jachtami, a klub powróci do życia. Bardzo serdecznie Was zapraszamy, byście odwiedzali nasz klub i nasze miasto Barlinek. Dziękuję Wam bardzo. Z żeglarskim pozdrowieniem. Ahoj!